Teraz jesteśmy już na nowej mapie. Zaczynamy na lotniskowcu po stronie Stanów Zjednoczonych. No i trzeba się przedostać na wyspę. Lądujemy helikopterem. No, żeby poruszać się samolotami, helikopterami, to trzeba wykupić sobie perka za punkty. No tutaj kogoś niezdarnego mamy, chyba dopiero sobie kupił, żeby tylko sprawdzić. No. Może dolecimy do wyspy. Już się udaje. Lądujemy. Oj, chyba nie za wiele z tego lądowania będzie. No, niestety. No ale zaczniemy gdzieś tu blisko. A pewnie zaraz dostanę od kogoś. I już. O! Wybija mnie na spawnie, niestety. Jest to bolączką tej gry, nie? No cóż powiedzieć. Kolejny raz. Niestety w słabym dość teamie gram. Ciężko będzie odbić wyspę. I znowu. Niestety zasłonił mi. O, auteczko, może coś podjedziemy dalej. Już takie specyficzne. Jeszcze tam jeden jest. Trzeba mu dobić. No, udało się. Sprawnie. Jedziemy dalej. A, akurat po lewej stronie jest pusta flaga. Dobrze będzie ją przejąć. Trzeba się schować, bo już tu snajperzy kampią. Tutaj będzie spokojnie.
O, właśnie teraz sobie doładowuję amunicję. I flaga przejęta. Coś trzeba było ruszyć dalej. Tutaj tą akurat bazę jest dość ciężko odbić. Coś spróbujemy.
Got the fire base!
<laughs> Dość komicznie to wyglądało. Ale jedziemy dalej. O, tutaj mamy kolejnego. No, jest mój. Jedziemy dalej.
We have a tank over here!
Może podam wam link w opisie do oficjalnej strony. No jeśli chcecie klucze, to zarejestrujcie się, powinniście dostać. Ja tam dostałem chyba po tygodniu czy dwóch. No niby teraz jeszcze jest chyba zamknięta beta. Ma być też ogólnie otwarta. Ale jak na razie trzeba mieć klucze, żeby pograć. No wystarczy się zarejestrować i poczekać. No mnie się udało. Nie powinno być z tym problemów. No i tak, jak mówiłem na początku, jeszcze zrobię wam filmik z snajperem. No, tutaj pech dostałem od czołgu. No i czekajcie na kolejny filmik, tym razem ze snajperem. Materiał już mam w sumie gotowy. Pamiętajcie, żeby śledzić nasz kanał na YouTube, wchodzić na naszą stronkę, odwiedzajcie nas.